Środa, 18 kwietnia, Dominika Sola-Wójcik. Witam i zapraszam na główne wydanie Kuriera Opolskiego. Oto, co przyniósł dzień. Ta branża w naszym kraju dynamicznie się rozwija. Powód? Zmiana stylu życia Polaków. Coraz częściej zamiast gotować samemu idziemy zjeść do lokalu, baru, stołówki, restauracji. Jak rynek usług gastronomicznych wygląda w regionie, można się było dzisiaj przekonać podczas drugich opolskich targów tej właśnie branży.
W drugich opolskich targach gastronomicznych uczestniczą wystawcy, którzy zaopatrują na co dzień podmioty gospodarcze, które zajmują się gastronomią. To są i restauracje, i hotele, to są placówki przedszkolne, szkolne, stołówki. I tutaj mogą przedstawiciele tych podmiotów uzyskać ciekawą ofertę handlową.
Naszym celem jest przede wszystkim wspieranie jeden drugiego, przede wszystkim podniesienie regionalnie wiedzy kulinarnej. Rynek gastronomiczny bardzo prężnie się rozwija. Trochę gorzej jest z wiedzą. Ludzie biorą się za gastronomię, którzy nie mają pojęcia, więc my chcemy tym ludziom pomóc, kształcić kadry, przy tym rozwijać się samemu.
Zajmujemy się przede wszystkim produkcją garmażerki, więc między innymi tutaj piece konwekcyjne, które są wystawiane, naczynia, taborety, ciągi kuchenne, takie rzeczy mnie interesują, dlatego przyjechałam zobaczyć, jak to wygląda.
W głównym wydaniu Kuriera Opolskiego to wszystko. Za chwilę prognoza pogody i program Wszystko Jasne. Dziś gościem Leszka Myczki będzie Irena Koźmińska, prezes Fundacji Cała Polska Czyta Dzieciom. O 19:05 Criminal Tango, cykl dokumentalny badający zjawiska przestępczości. Kurier wieczorny o 21:45. Do zobaczenia.
Ten program został sfinansowany z